Cześć, tu Wicka Mateusz, Mindset Marketingowca. W tym filmie omówię takie trzy cechy, trzy rzeczy, które świadczą o tym, jaki mindset do biznesu ma Mirosław Skwarek. Znany spec od marketingu, nie wiem, czy go kojarzysz z YouTube'a, ale jest to gościu, który stworzył kilkadziesiąt różnych kursów z tego zakresu, prowadzi kanał na YouTubie, konto na TikToku, gdzie ma naprawdę mnóstwo obserwujących, wydał własne książki, które możesz zakupić w Empiku. Raz nawet wspomniał, że wygenerował czterysta tysięcy złotych w trzynaście dni na jednej kampanii, więc dlatego omawiam tego gościa tutaj w tym materiale, żeby ci pokazać, no chociaż taką garstkę tego, jak podchodzi do biznesu, jaki ma mindset. I będziesz mógł to zastosować u siebie, zainspirować się. Ja ci powiem, że ja stosuję jego porady, jego techniki w biznesie i widzę, jakie to przynosi mi efekty, więc przejdźmy do pierwszej cechy, o której się dowiedziałem, o której mówił, nie? Jak on podchodzi do różnych sytuacji w biznesie. Więc słuchaj, jeśli ma zacząć jakiś projekt, nie, nie wiem, wypuszczenie jakiegoś nowego produktu, wystartowanie z kampanią reklamową, no to powiedział, że jak ma zacząć z takim danym projektem, to nie przygotowuje się, nie analizuje tego ciągle w głowie, nie myśli, czy to ma sens, czy to jest dobrze, a może tu jeszcze coś dopieścić, tu coś zmienić i tak dalej. Przez ileś dni, tylko jak najszybciej robi pierwszy krok. Naj-, wiesz, natychmiastowo działa. Nie kieruje się perfekcjonizmem, tylko robi pierwszy krok, żeby zacząć jak najszybciej ten projekt, żeby już wystartować. Bo wiesz, niektórzy tylko myślą, analizują, dopieszczają wszystko. Tam strona musi być idealnie, tu kolory i tak dalej, i tekst wyrównany i to im zajmuje, wiesz, mnóstwo czasu, pochłania mnóstwo energii, zamiast po prostu wystartować ze stroną, niech, wiesz, niech oceni to rynek, niech wystartuje, niech już na przykład leci reklama strony, później będzie się to wszystko dopieszczać. Ale wa- najważniejsze jest to, żeby jak najszybciej wystartować z danym projektem, bo sam dobrze wiesz, jak to jest z wystartowaniem, z czymś nowym, że to się odkłada, aż w końcu, wiesz, dochodzi do tego, że <laughs> odkładasz dany projekt na pół-, wiesz, na bok i już tego nie realizujesz, albo się rozmyślasz, że a dobra, jednak tego nie robię. Więc chodzi o to, żebyś wprowadził, zainspirował się tym, co robi Mirek i wprowadził to u siebie. Żebyś, jak masz zacząć jakiś projekt, jakąś rzecz, albo dowolne jakieś zadanie, to jak najszybciej zrób pierwszy krok, najmniejszy krok. To nawet, wiesz, można to tak porównać, że masz zacząć biegać, nie? I ty sobie mówisz, dobra, będę biegać pół godziny dziennie, nie? trzydzieści minut. Nie biegaj trzydzieści minut dziennie, tylko zrób pierwszy krok i biegnie, idź biegać chociaż przez pięć minut, żeby zacząć. A może się okazać tak, że wiesz, ma, miałeś pójść biegać przez pięć minut, a biegałeś dwadzieścia minut, nie? Chodzi o to, żebyś jak najszybciej wystartował, wiesz, i zaczął małym krokiem. To była pierwsza cecha. Teraz przeanalizuję drugą cechę, o której mówił, co on robi właśnie, jak ma zacząć jakiś projekt. Słuchaj, bo jest czasem tak, że wiesz, masz wystartować z jakimś projektem, wiesz, zaczynasz na przykład tworzyć, pro-, no tworzysz produkt nowy, nie? I zaczynasz pierwszy dzień, drugi dzień A trzeciego dnia mówisz, a czy to ma sens? A może jednak skupię się na moim tym starym pro- produkcie, albo możesz wystartować z kanałem na YouTubie, na YouTubie, nie? I wrzucasz pierwszy film, drugi, trzeci, a już jak masz wrzucić czwarty, to mówisz, a to nie ma sensu, bo jest mało wyświetleń, nikt tego nie chce oglądać i rezygnujesz. I tak większość osób ma. Rezygnują za szybko, bo nie widzą od razu efektów. A tu chodzi o to, żeby wytrwać jak najdłużej, bo efekty po- pojawią się dopiero z czasem, później. Trzeba wytrwać te, wiesz, ten, ten, ten początek, nie? Działania. I teraz o jakiej technice zajebistej się od niego, wiesz, dowiedziałem, to on robi coś takiego, że, wiesz, tworzy u siebie takie warunki, z których już nie, wyno- nie wynegocjuje z samym sobą, że ma zrezygnować. Czyli na przykład, wiesz, wyobraź sobie, że zaczynasz jakiś projekt, to na przykład kup hosting. Hosting domenę na cały rok. Wydaj na to kasę i będziesz mieć tą świadomość, kurczę, no skoro już wydałem, wiesz, wykupiłem na cały rok, no to już nie zrezygnuję, wiesz, już trudniej będzie ci się wycofać. Albo na przykład, wiesz co ja zrobiłem? Ja wykupiłem pakiet u montażysty filmów, które ma mi, wiesz, zmontować. Już, wiesz, dziesięć filmów w przód, więc ja się nie wycofam z tego YouTube'a, wiesz, mam takie, że dobra, już zapłaciłem mu z góry kasę za montaż, wiesz, tych filmów, tak w przód, więc już się nie wycofam, więc to też kolejny przykład, nie? Jak ty masz robić? Stwórz sobie takie warunki, z których się już nie wycofasz. Tego się właśnie e, nauczyłem od Mirka, on to stosuje, no i patrz, jak podchodzi do biznesu, nie? I teraz trzecia cecha, no to słuchaj, jeśli go oglądasz, no to pewnie zauważyłeś, że no słuchaj, regularnie działa, ciągle jest w ruchu, ciągle wrzuca coś na YouTube'a, regularnie, na TikToku wrzuca materiały, wszędzie się reklamuje, wszędzie jest. No powiem ci, że nie robi czegoś takiego jak inni, że wrzucą, nie wiem, kilka materiałów na YouTube'a i przez rok już yy, nic nie nagrywają. Przerwę sobie robią. Albo na przykład, wiesz, ktoś stworzy sobie produkt, o, wiesz, na przykładzie Mirka, że stworzył produkt, zarobił na nim milion złotych, a i dobra, teraz już wyjebane, już nie muszę dalej działać i tak dalej. Nie ma takiego podejścia, mimo tylu sukcesów, wypuścił jeden produkt, drugi, trzeci, on wypuszcza kolejne produkty. Teraz wiesz, moda na sztuczną inteligencję, więc stworzył, wiesz, jakiś, nie, nie wiem co to dokładnie jest, ale jakiś produkt właśnie do, dotyczący tego tematu, więc ciągle idzie razem z modą, z tym, co jest na czasie, wypuszcza nowe projekty, ciągle jest w ruchu, ciągle działa. Napieprza robotę, mimo to, że już dużo osiągnął. Napieprza robotę, mimo że na przykład, no pewnie, ta, ta jak każdy przedsiębiorca miał jakieś problemy, nie szło, kampania nie wychodziła, to pewnie cisnął mimo wszystko, testował jedną reklamę, drugą, trzecią, aż wyjdzie, ciągle był w ruchu. I tego się nauczyłem, to jest taka trze- trzecia jego cecha, ta determinacja, ta regularność w działaniu.
Te takie, no po prostu zapierdalanie w pracy, nie? Projekt za projektem, ciągle w ruchu, ciągle w tym stanie flow. I tego, i to zastosuj u siebie, wprowadź, wiesz, wykreuj u siebie taki też mindset w swoim biznesie, rób tak jak on, ja to stosuję, co on mówi i mi to przynosi zajebiste efekty. W kolejnych filmach będę analizować podejście i mindset innych znanych speców ze, ze świata e, biznesu i marketingu. E, więc słuchaj, to co ci wyłożyłem, naprawdę wprowadź u siebie, zastosuj. No bo skoro gościu robi takie wyniki, skoro tyle zarabia kasy, no to dużo to świadczy o jego mindsecie, nie? No i słuchaj, też polecam ci jego kanał. W opisie zostawiłem link do jego YouTube'a, to zapoznaj się z jego materiałami, z jego treści, wiesz, treściami, bo naprawdę gościu wykłada konkret wiedzę z zakresu marketingu i tak dalej. Więc to wszystko, jeśli chodzi o ten materiał. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymaj się.